Każda organizacja społeczna, każde przedsiębiorstwo społeczne ma swoją społeczną misję, którą realizuje. Właśnie dlatego przedsiębiorstwa społeczne to szczególne firmy. Choć tak jak każda firma świadczy usługi lub wytwarza produkty, to jest coś, co je wyróżnia. Przedsiębiorstwa społeczne potrafią pogodzić społeczny charakter realizacji społecznej misji z osiąganiem zysku, który później przeznaczają na cele społeczne lub swój rozwój. O działalności przedsiębiorstw społecznych można powiedzieć, że jest fair, że to szlachetna działalność, ale warto przy tym podkreślić, że wiele przedsiębiorstw społecznych swoją ofertą dowodzi, że można społeczny charakter pogodzić z wytwarzaniem rzeczy pięknych, które są rękodziełem wysokiej jakości. Zresztą zobaczcie. Fundacja Manufaktura Społeczna to nie tylko przedsiębiorstwo społeczne reintegrujące pracowników i oferujące usługi społeczne. To także przykład, że działalność społeczna może być atrakcyjnym wyborem na życie zawodowe dla młodych osób. W ich ofercie można znaleźć między innymi biżuterię z metalu, wyjątkowe wazony z głową jamnika i tworzące niesamowity nastrój lampiony. Decoradość to marka Stowarzyszenia Radość z Dębicy, związana z Zakładem Aktywności Zawodowej, w którym zdecydowana większość pracowników to osoby z niepełnosprawnościami. Przedsiębiorstwo społeczne oferuje między innymi ceramikę artystyczną. Zwróćcie uwagę, jak piękne są figurki tukanów i rzeźby aniołów. Ludzie z Fundacji Wykuci w Ogniu z Rzepedzia napisali o sobie, że tworzą z pasji do piękna i dzięki temu mogą wspierać, inspirować, uwrażliwiać i pomagać. Patery, kolczyki i obrączki to tylko fragment ich oferty. Fundacja oferuje także łóżka, kinkiety, karnisze, oczywiście wszystko kute ręcznie. Betlejem to nie tylko nazwa stowarzyszenia. To przede wszystkim nazwa domu przy ulicy Długiej w Jaworznie, w którym mieszkają między innymi osoby, które dotknął kiedyś kryzys bezdomności. Stojący na czele wspólnoty ksiądz Mirosław Tosza, gdy słyszy: ja to proszę księdza, to mam kłopot z moją wiarą, ja po prostu nie wierzę w Boga. Ma w zwyczaju odpowiadać: nie szkodzi, ważne, że Bóg wierzy w ciebie. W tym duchu Stowarzyszenie Betlejem oferuje tym osobom szansę na odzyskanie poczucia bezpieczeństwa także dlatego, że oprócz domu i możliwości zamieszkania w swoim pokoju, mieszkańcy Betlejem podejmują zatrudnienie w spółce non profit, w ofercie której można znaleźć wykonywane przez nich ikony, wyroby z drewna, a także wyroby ceramiczne takie jak patery, mydełniczki, podstawki i podkładki.
Sam widzisz, organizacje społeczne i przedsiębiorstwa społeczne są dobre i robią rzeczy dobre. Właśnie dlatego następnym razem, gdy będziesz się zastanawiał, gdzie zrobić zakupy, zrób je w przedsiębiorstwie społecznym.